Witam was, moi kochani, bardzo serdecznie, z tej strony Mieczyk, a tutaj macie skiny dla aktywnych widzów, e, także wszystko macie wyjaśnione w opisie, no i oczywiście na Discordzie, na kanale, hashtag giveaway, także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, no i lecimy oczywiście teraz ze zwycięzcą z poprzedniego odcinka.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap z kodem Mieczyk dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.
E, Kto to będzie z pięćdziesiąt komentarzy? pięćdziesiąt siedem, także elegancko. Stryjek babki. O, chyba on tutaj ostatnio również wygrał, także e, niezły farcik, gratulacje. Piję tylko wodę gazowaną w pracy, piję około dwóch litrów, czasami więcej, zależy jak jest gorąco i w domu z lit- trzy litry dziennie, no to bardzo dobrze, pamiętajcie, nawadniajcie się, no bo teraz ciepłe dni nadchodzą, jest szósteczka, jest przecinek, także e, wygrał. No i dzisiaj lecimy sobie tutaj na C S G O Skinsa. Dodałem dzisiaj dla was właśnie taką W P Print Streama, także no same lepsze skiny. Cały czas tutaj staram się dodawać skiny droższe niż stówkę. Kosa jest za osiemset trzydzieści trzy złote, także jeśli chcecie to zgarnąć tutaj, klikacie plusika, kod Mieczyk, klikacie aktywuj, no i minimum osiem złotych i czterdzieści groszy. E, Tutaj tylko dyszka jest, no i możecie właśnie zgarnąć takie skiny przy wpłacie, także e, powodzenia. <clears throat> No i wczoraj sobie mówiłem, że to jest jakiś błąd, że to jest e, Polska Jurą, a jednak to jest przez to, że mapa teraz jest Polski wprowadzona, e, no i nazywa się ona Jura, także dzisiaj sobie polecimy z Full Throttle Case'em na sam początek jako nasza wróżba, e, później polecimy sobie z Jump King Case'em, oczywiście na Jester Mode, e, także zobaczymy, czy będzie to dobry pomysł. Tutaj cena się zwiększa do siedmiuset dziewiętnastu złotych, no i jest tragedia. E, Zaczyna się ten odcinek troszeczkę tragicznie, e, no ale mam nadzieję, że Dominator Case tutaj coś zmieni. No tutaj stówkę droższa tylko skrzyneczka, ale można zgarnąć karambita, który przelatuje nam koło nosa. Ja pierdzielę, Pepe Bizon. <clears throat> Dobra, lecimy na Case Battle. E, Tutaj jakaś bitwa, no dziewięć razy taka sama skrzynia, zobaczymy. Może to będzie skrzynia, która przyniesie nam e, bardzo duży profit. Tutaj Wojciech Puczyk, to chyba e, z blok ekipy jakiś ziomeczek, także e, pozdrawiamy oczywiście. No i zobaczcie, ten kałach sto trzydzieści sześć złotych, jeszcze chyba tutaj kartel, ja pierdzielę, myślałem, że to Case Hardened. E, No myślę, że będzie ciężko dogonić tego ziomeczka, ma ponad trzysta dwadzieścia złotych przewagi nad nami, także e, to już chyba jest koniec. Kolejny tutaj e, Midnight Laminate, no same fioletowe skiny mu wlatują u nas trzy razy niebieskie, e, raz czerwony, no i no jest tragedia, jest tragedia, raczej nie <laughs> mamy już szansy tego odrobić, chyba żeby jakiś tutaj Fire Serpent nam wyleciał na sam koniec, to proszę cię C S G O Skins, e, pięćset złotych byłoby głupio przegrać już na samym początku odcinka, ale tak się dzieje, także zajebiście, zajebiście.
Prawie tysiąc złotych tutaj dla naszego przeciwnika. No i szukamy kolejnej ciekawej bitwy. No tutaj na cztery osoby jest to chyba troszeczkę przesada. My troszeczkę tutaj delikatnie powinniśmy zwolnić, no bo zaraz przegramy cały budżet. No i dobra, kolejna bitwa tutaj, no skrzynki, nowe eventowe entry fragger case po dwadzieścia jeden złotych. No ja pierdzielę, ja nie wiem, o co chodzi, ale chyba trzeba tutaj dawać underdogi. Chyba po prostu tutaj underdog by siedział idealnie, no i to już dwa razy z rzędu, a każdy robi tryb klasyczny, także to jest chyba jakaś podpucha. Spróbujemy zrobić na underdogu na dwie osoby. Tutaj sobie polecimy z, jakiś, z jakimiś jester modami, także takie troszeczkę tańsze skrzynki, no ale chciałbym koskę zgarnąć, także myślę, że te cztery skrzynki będą wystarczające. Dobra, dwie osoby, underdog. Tutaj najdroższa jest oczywiście A W P K. Tutaj Redline? Kurde, myślałem, że w tym Ember Case'ie jest jakaś kosa. Także mam nadzieję, że coś tam się kryje, no i coś tam dostaniemy. Dobra, jest dwieście złotych, także dobry początek. Jeszcze ja pierdzielę, no co się dzieje? W Ember Case'ie było. Tutaj jeszcze koska, Slaughter, jeszcze tutaj wulkan <laughs> pod spodem, także no bardzo blisko było, żeby zwyciężyć tą bitwę. Brakowało tylko tyle, żeby wybrać tryb klasyczny, także zapamiętajcie po prostu, żeby grać z głową. Nie, nie będziemy tego oglądać, nawet mi się nie chce tutaj, bitwa wygrana, także elegancko <laughs> dwadzieścia razy Ultra Case na buście. No nie wiem, kto tam, kto takie bitwy gra, ale chyba jakiś zwariowany Marcin czy coś takiego. Dobra, Steampunk Case, Spring Case, ich w sumie tutaj można było spróbować. Ostatnio ta skrzynka no przepotężnie oddała Slime Case, także dzisiaj przetestujemy sobie no już teraz tylko skrzynię na buście. No i jeszcze dorzucimy do tego może G dwa A Case'a właśnie na buście, także na trzy osoby i tak to będzie sporo pieniędzy. No mam <laughs> nadzieję, że nie przegramy wszystko. Jeszcze na, <clears throat> na Case Battle mamy troszeczkę punktów, ale nie jestem pewny, ile to jest tak ostatecznie warte, także no fajnie by było coś tutaj zgarnąć. E, dobra, coś tam się kręci, no skrzynki może i nie są za duże, ale <laughs> no dają w miarę spore profity, które nie lecą ani razu do mnie. Tutaj pierwszy raz wysuwamy się na prowadzenie, no mam nadzieję, że to będzie pierwsza bitwa wygrana. Proszę cię, C S G O Skins, no bo naprawdę no troszeczkę już zwątpiłem. Tutaj jeszcze Blinden dorzuca skiny, Boty samo również bardzo ładnie poleciał, sto dwadzieścia pięć złotych, no i mamy to jeszcze na dodatek Asimowek. Wracamy do gry, wracamy do gry, mordeczki, tysiąc pięćdziesiąt trzy złote. Także teraz robimy po prostu profit podwójny, wbijamy do Milf Huntera piętnaście, ponad pięć tysięcy graczy na stronie, także naprawdę sporo jest przeciwników, bardzo dużo bitów jest robionych, nawet w spoko budżetach, nawet tak dwieście trzysta złotych, także Dla każdego coś się tutaj na pewno znajdzie. Jeśli wbijecie, no to myślę, że oczywiście jeśli macie, jesteście pełnoletni, no to grajcie z kodem mieczyk, tam najczęściej coś się trafia dobrego. Moi widzowie bardzo często to piszą na Discordzie, także jeśli chcecie się pochwalić, no to również możecie to zrobić. Zapraszam was wszystkich, no i możliwe, że niedługo będzie jakiś specjal, no bo wbiliśmy trzy i pół tysiąca widzów. Kolejna bitwa przegrana. Nie wiem, jakim cudem to jest możliwe, ale dobra. Widzimy tutaj jeszcze jedną ciekawą bitwę, później po prostu lecę all in. Jeśli teraz przegramy Underdoga, to lecę z trybem klasycznym, ale no pierwszy skinek bardzo ładny, M cztery Stratosphere, tutaj jeszcze na dobitkę Dragonfire, także fajny skaucik, no i naklejka również jest, no może nie najlepsza, ale daje nam na pewno wygraną, także elegancko. Tutaj jeszcze na Jester Mode zobaczyłem nowe polskie dwie skrzynie, także od razu do nich dołączyłem, no ale fajnie by było coś tutaj zarobić, no bo tylko dyszka wyszła z tych dwóch pierwszych skrzynek, no i z drugich również nie najlepiej, również nie najlepiej, także teraz trzeba polecieć chyba na trybie, dobra, nie, teraz trzeba w ogóle bitwę na przepałkę. Jedna tutaj bitwa na przepałkę to będzie ta, no i później lecimy po prostu, myślę, że all ina za siedemset złotych na dwie osoby, jakiś tam knife case'ik, chyba coś takiego będzie nas stać. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. No tutaj ziomuś już wysyła fakeny, nawet jeszcze nie wie, jak to się skończy. No i właśnie przez tego fakena chyba C S G O Skins politował się nad nim, no i dał mu tą wygraną. Także stówka na jego koncie. No zarobek tutaj dwukrotny, tutaj jeszcze za czterysta złotych jakaś ciekawa bitwa, ale wbijamy do bardziej kolorowych, anim-, animowanych takich skrzynek, czyli Lunar Case'a, no i No i Vaporwave Case'a, no zajebiście, zajebiście, ziomuś sobie wbił i zgarnął osiemset złotych, także pięćset złotych profitu, nawet nas nie stać już teraz na, e, niestety na Knife Case'a, także tyle z naszego planu. E, mog-, oczywiście zapamiętajcie, że trzeba grać z głową. E, tutaj trzy skrzynie za siedemdziesiąt pięć złotych, no nawet takie coś nas by uratowało, także, e, puszczaj tą bitwę, ziomek, a jak nie, no to po prostu wychodzimy. E, nie ma co tutaj czekać, tylko trzeba grać. <clears throat> Także dobra, nową bitwę sami musimy stworzyć, tym razem lecimy na trzy osoby, procentówki. Trzeba coś tutaj zmienić, także e, long dogi, nie no, myślę, że najrozsądniejszą opcją będą tutaj, e, te, e, trzy skrzynki na zmianę, coś takiego, no i zagrać to po prostu na, e, shared mode na cztery osoby. Albo na, tak, na cztery osoby myślę, że będzie to najrozsądniejsze. Tutaj mamy sto procent na Glocka, no i sto procent wtedy na M cztery, <clears throat> M cztery A cztery Coalition.
Także raczej tutaj profit by, powinien być, no na pewno myślę, że na sto procent. Zobaczmy tutaj tylko przynajmniej jedna taka M K w najlepszym stanie, jeden taki gloczek, no i już będziemy w niebie, także mamy to, mamy to, zobaczcie. Będzie tutaj naprawdę fajny zarobek, oby jeszcze coś tutaj dorzucić, ale pięć skrzynek zostało do końca. <clears throat> Przepraszam, ale coś mi tutaj w gardle siedzi, także nie wiem czemu tak jest, ale mam nadzieję, że nie przeszkadzało to wam w oglądaniu tego odcinka. No i zaraz oczywiście kończymy takim, myślę, że mocnym akcentem. Czekajcie, ile to będzie zarobku? No tysiąc, tutaj mamy dwa tysiące złotych na cztery osoby, no to po pięćset złotych, czyli po jeszcze jedna M K na sam koniec. No szkoda, że jest to bardzo słaby stan, ale sześć stówek, także trzysta, tak trzysta pięćdziesiąt zarobione. No i tak można żyć, tak można żyć. Stać nas teraz na knife case'a, także knifę, <clears throat> knifę kasę za siedemset pięćdziesiąt sześć złotych na dwie osoby. Nie będziemy tutaj przesadzać. I tak jest to bardzo ryzykowne to, co robimy, ale no miejmy nadzieję, że profit tutaj się uda. Jest to metoda oczywiście dwieście procent na profit. Mamy tutaj odważnego, jest jakiś bot M H L, oczywiście poz-, nie pozdrawia-, nie pozdrawiamy, nie pozdrawiamy. No było tak pięknie, naprawdę. Było tak pięknie, no i wszystko tutaj ziomuś musiał zepsuć, zepsuć, także możemy jeszcze zrobić od stu czterdziestu pięciu złotych do kosy, no tak na, na sam koniec, ale ach, trudno, trudno. Weźmiemy sobie jeszcze raz te skrzynki, które ostatnio najbardziej nam oddały, czyli żółte skrzynie, chyba z Navi to były najlepsze, aczkolwiek nie jestem tutaj do samego końca przekonany, to będzie i tak sto siedemnaście złotych. No underdog tutaj na dwie osoby, nie będziemy jeszcze przesadzać, ostatnią bitwę zrobimy sobie na trzy osoby, jeśli to wygramy, jeśli przegramy, no to myślę, że po prostu zakończymy sobie ten odcinek, nie ma co tutaj więcej kręcić, jak nam nie siada, trzeba po prostu spróbować będzie jutro. No i zobaczymy, no tutaj w miarę ciekawe skrzynki oczywiście, pięć skrzynek, także nie wiem, czy jakiejś tutaj jednej skrzynki jednego zawodnika nie pominąłem, ale no trudno, nie ma co wnikać. I tak tutaj bot i Samu ostatecznie zwycięża tą bitwę. Chciałem powiedzieć, że z-, mm, no nie, dobra, dobra, jednak jest. Jednak mamy tutaj jeszcze zwycięstwo, także sto dziewięćdziesiąt złotych na naszym koncie, cztery osoby, underdog. No i myślę, że tutaj no koska powinna być tak na pięćdziesiąt procent. Na pięćdziesiąt procent będzie tutaj koska, także jakaś skrzynka w kwocie sto dziewięćdziesiąt złotych, może jest to głupie, ale jeden procent na Autotronika, Underdog, no i kto nie ryzykuje, oczywiście ten szampana nie pije, także do, o kurde, tutaj nie dodajemy bota, tylko dodajemy bota i samą na trzeciej pozycji tutaj jakiś odważny ziomek się trafił za dwieście złotych, także trzymamy kciuki, no i przegrywamy kasę, także ja mam nadzieję, że się podobało, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i życzę wam miłego dnia, siemano.